Wskaż nierówność, która opisuje sumę przedziałów zaznaczonych na osi liczbowej. Tutaj mam oś liczbową, tutaj mam jeden przedział, drugi przedział. Tutaj są liczby mniejsze od minus dwójki, na przykład minus 3, minus 4, minus 5. Tutaj są liczby większe od szóstki, na przykład 7, 6,5, 8 i tak dalej. Tutaj mam nierówności z wartością bezwzględną. Jak patrzę na wartość bezwzględną z różnicy x minus 2 i wartość bezwzględna, to mi się przypomina wzór na odległość liczb na osi liczbowej. Tak? Tutaj jest ten wzór. Jak mam dwie liczby na osi liczbowej, a i b, no to wystarczy, że je odejmę i w dowolnej kolejności a minus b lub b minus a, nałożę na to odejmowanie wartość bezwzględną, tak? Bo odejmowanie musi być dodatnie, znaczy odległość musi być dodatnia, dlatego to musi być w wartości bezwzględnej, to otrzymam odległość tych liczb od siebie. Na przykład 3 minus 5 to jest minus 2 z wartością bezwzględną plus 2 i odległość między trójką a piątką to jest właśnie 2. O wartości bezwzględnej więcej do poczytania tutaj. A ja wracam do moich nierówności. Tutaj mam nierówności właśnie z wartością bezwzględną. Tak jak powiedziałem, to mi się przypomina odległość, wzór na odległość liczb na osi liczbowej, czyli mam x minus 2. Odległość x od dwójki. Tak, wartość bezwzględna jest x minus 2, to jest odległość x od dwójki. I ta odległość ma być większa od 4. No to znajduję sobie na osi liczbowej dwójkę, tak, tutaj jest minus 2, tutaj jest minus 1, 0 i 1, 2. Tu jest dwójka. Teraz szukam liczb, których odległość od dwójki jest większa niż 4. Najpierw znajdę liczby, których odległość od dwójki jest dokładnie równa 4. Czyli 2 minus 4 to jest minus 2 i to jest minus 2 od dwójki jest odległe od 4. Tak samo 2 plus 4 to jest 6, czyli szóstka jest odległa od dwójki o 4. Te dwie liczby są odległe od dwójki dokładnie o 4, a tą nierówność spełniają liczby, których odległość od dwójki jest większa niż 4. Czyli liczby, które są dalej od dwójki niż 4, to są tutaj. Oraz tutaj. Tak? Na przykład minus 3 jest odległe od dwójki o 5. O 5 raz, 2, 3, 4, 5 kratek. Tak. A to są, czyli liczby, których odległość od dwójki jest większa niż 4, tak jak powiedziałem, są tutaj i tutaj. A to są właśnie dokładnie te przedziały, które miałem opisać za pomocą nierówności. Czyli od razu za pierwszym razem wyszło mi, że odpowiedź A, pierwsza nierówność, określa ten przedział. Opisuje tą sumę tych przedziałów, te dwa przedziały. I odpowiedź A jest rozwiązaniem.
Może jeszcze sprawdzę pozostałe nierówności. Tutaj mam to, że tą nierówność spełniają liczby, których odległość od dwójki jest mniejsza niż 4. Mniejsza niż 4 to jest ten przedział. Tak? Tutaj są liczby, których odległość od dwójki jest mniejsza niż 4. Tą nierówność spełniają liczby, których odległość od czwórki jest mniejsza niż 2. Czwórka jest 3, 4, tutaj jest czwórka i liczby, których odległość od czwórki jest mniejsza niż 2, to jest ten przedział. Tak, tu są liczby, których odległość od czwórki jest mniejsza niż 2. A tutaj tą nierówność spełniają liczby, których odległość od czwórki jest większa niż 2. Czwórka i ta odległość od czwórki większa niż 2 to jest ten przedział i ten przedział. Tak, i o ile ten przedział już jest narysowany, to ten przedział już nie, więc ta nierówność nie może opisywać tych dwóch przedziałów, tylko ta. I to jest prawidłowe rozwiązanie. Jeszcze dla ciekawości wezmę parę liczb z tego przedziału i parę z tego i sprawdzę, czy faktycznie spełniają tą nierówność. Na przykład wezmę minus 3. Minus 3 minus 2 to jest minus 5, wartość bezwzględna 5 jest większa od 4. Ok, minus 3 spełnia. Minus 4, minus 4 minus 2 to jest minus 6, wartość bezwzględna to jest 6, większa od 4. Zgadza się. Siódemkę wezmę teraz z tego przedziału. 7 minus 2 to jest 7 minus 2 to jest 5, wartość bezwzględna to jest 5, plus 5 jest większa od 4. Ok. Wezmę, a może teraz wezmę coś, co nie jest ani w tym przedziale, ani w tym. Czyli na przykład czwórkę. 4 minus 2 to jest 2, wartość bezwzględna to jest plus 2 i to już nie jest większe od 4, czyli dwójka nie spełnia tej nierówności. No i słusznie, bo nie jest ani w tym przedziale, znaczy czwórka nie spełnia tej nierówności, ponieważ nie jest ani w tym przedziale, ani w tym. Czyli w tych dwóch przedziałach są liczby, które spełniają tą nierówność. I dlatego ta nierówność opisuje te dwa przedziały. I to by było tyle, jeśli chodzi o te zadanie.